Cześć! Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Co ludzie kupują, czyli najpopularniejsze produkty w danej kategorii według porównywarki Ceneo. Dzisiaj mamy klawiatury dla graczy, tak więc zobaczmy, co tutaj jest obecnie w październiku na topie. Partnerem kanału jest sklep MocnyKomputer.pl, producent komputerów z serii Mastero. www.mocnykomputer.pl. Logitech G213 Prodigy. Klawiatura w przyzwoitej cenie. Tutaj nie ma aż takiego zaskoczenia jak w przypadku headsetów dla graczy, gdzie dominowały słuchawki za 500-800 zł często. W sumie mamy MSI Vigor GK30, zestaw od firmy Art, pewnie ze względu na budżetową cenę. Następnie jest dość solidna klawiatura Adata XPG Summoner RGB na Cherry MX. Jak na Cherry MX myślę, że cena przyzwoita i ta podpórka pod nadgarstki też jest całkiem fajna. Potem mamy A4 Tech Bloody, czyli klasyka, szczególnie myszki tej marki są bardzo popularne w naszym kraju. Klawiatury też są jak najbardziej ok. Sam mam jedną sprzed wielu lat, na której jeszcze często klikam, bo to jest taka moja klawiatura przesiadkowa. Jak nie testuję żadnej klawiatury, to ją sobie podłączam. Mamy tutaj już potężną klawiaturę SteelSeries Apex Pro TKL na przełącznikach tego właśnie producenta. Solidna cena, to jakimś cudem do sprzętów gamingowych też powkradały się takie zestawy jak Natec Octopus, jak najbardziej fajny multimedialny zestaw, który też testowałem, no ale gamingowym bym go nie nazwał. Logitech G915 Lightspeed, też tutaj klawiatura z takich bardzo topowych, cena o tym świadczy. Mamy prostą klawiaturkę Krux Solar, bardzo tania. Sam taki pinpad, który można podłączyć od Ugo za 16 zł. Powiem Wam, że gdzieś w jakiejś przychodni chyba widziałem ten pinpad podpięty po prostu do użytku pacjentów, więc sobie go z tym skojarzyłem. Następnie mamy Genesis Thor 303, czyli jedna z takich nowszych klawiatur Genesis. Bardzo fajna swoją drogą, też w bieli w przyzwoitej cenie. Aurora K4 Gaming, K3 i K4 no mają swoją popularność. Mam też klawiatury Kruxa, czyli w tym przypadku Comet RGB, ponownie Genesis, w tym przypadku klawiatura ROD 300 RGB. Patriot Viper V765. No kiedyś testowałem klawiaturę od Patriota, ale to było już jakiś czas temu. Dobrze wiedzieć, że jeszcze one się tutaj trzymają w jakimś topie. Pozostałe klawiatury Logitecha, jest nawet Sharkoon, Skiller SGK 5. Mamy Roccat Horde IMO Membrane, czyli klawiaturę membranową, ale taką naprawdę solidną. No zobaczcie, to jest Roccat, jak to w ogóle wygląda. Wiadomo, że kosztuje troszkę drożej niż przeciętne membranówki, też niż nie jeden mechanik, aż sobie spojrzę na nią. No ale powiem Wam, mi osobiście bardzo się ta klawiatura podoba, jej design, przydatne pokrętło, klawisze multimedialne osobno, ta podpórka, no dla mnie fajna. Jest też Genesis Thor 380, czyli klawiatury, które nie są wcale niskoprofilowe, już robiłem o tym filmy.
Są to klawiatury o pełnym skoku, które posiadają tylko i wyłącznie niskoprofilowe nakładki. Pamiętajcie, nie dajcie się nabierać, bo czasem nawet sklepy mają złe opisy. To nie jest klawiatura niskoprofilowa, ona ma normalny, tradycyjny skok, tylko nakładki na klawisze są takie płaskie. I nawet robiłem test, że puddingi pełnowymiarowe tutaj jak najbardziej są do zamontowania i ta klawiatura działa normalnie, więc nie jest to klawiatura niskoprofilowa. No i proszę bardzo, nie zabrakło także klawiatury SPC Gear GK650, czyli jedna z ich najlepszych klawiatur, szczególnie z takich pełnowymiarowych, bardzo dobra klawiatura. Tutaj myślę, że tak Genesis, jak i SPC Gear zasługują na to, żeby ich klawiatury były w tej czołówce, ponieważ jest to bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Bardzo lubię osobiście tych producentów. I mamy także SPC Gear GK630K, czyli wersję turniejową z puddingami, taka bardzo jaskrawa, bardzo kolorowa, żywa kolorystyka. Jest także Roccat Vulcan 120 AMO, też topowy mechanik, bardzo fajny. Corsair K57. Na koniec tutaj widzimy też chociażby zestaw Marvo CM305, który był też u mnie kiedyś testowany, klawiatura, słuchawki i myszka. Tak więc piszcie, czy tutaj było zaskoczenie, czy macie któryś z tych sprzętów. Dajcie znać, jak się sprawdza, komentarze są dla Was. Chcecie mnie wesprzeć, no to wypadałoby zostawić łapkę w górę, właśnie napisać komentarz albo nawet kilka. Zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i jeśli wyłączacie dla mnie adblocka, to macie u mnie wielkiego plusa, ponieważ wtedy mogę zarobić trochę więcej z reklam na YouTubie, co mnie osobiście bardzo cieszy i za to podwójne podziękowania. A dzisiaj to wszystko, pozdrawiam stałych widzów, trzymajcie się.